Dzień dobry, jesteśmy pod Wrocławiem, w miejscowości Biestrzyków. Zbliżamy się pomału do początku żniw kukurydzianych. Dlatego chciałbym przedstawić też nową odmianę. Jest to odmiana pod nazwą DKC 3201. Odmiana, która jest przeznaczona na ziarno, jak również jest przeznaczona na kiszonkę. V tej odmiany, wczesność określa się między 240 a 250. Jest to odmiana o ziarnie flintowo-dentowym. Odmiana, która nadaje się też na gorsze gleby. Plonuje w tym przedziale gorszych gleb bardzo wysoko. Przy małej retencji wodnej i niedoborach wody siejemy około 75 tysięcy sztuk na hektar. Natomiast jeżeli mamy zasobną glebę, wodę, to jest 85, a nawet do 90 tysięcy. Ponieważ ta kolba jest kolbą nie do końca może zafiksowaną, w dużym stopniu jednak plon możemy regulować ilością kolb, czyli ilością roślin na hektarze. Drugim jakby kierunkiem wykorzystania tej kukurydzy, w czym ona jest bardzo dobra, to jest przeznaczenie na kiszonkę. Jak widzimy, roślina ta posiada mocny stay green, liście charakterystyczne, szerokie dla odmian kiszonkowych. Ta odmiana ma bardzo wysoką strawność włókna, czyli praktycznie łodygi, liście, one są bardzo mocno trawione. Poza tym skrobie robi przez duży, duży plon ziarna, czyli bardzo dobra strawność, jak również wysoki plon skrobi z hektara. Rośliny są bardzo stabilne, mają dobre, dobre łodygi, nie wylegają. W związku z tym możemy ją spokojnie siać i uprawiać bez zbędnego ryzyka. Ale może przekonajmy się, czy ona ma już czarną plamkę, czy moglibyśmy myśleć o przygotowaniu się do żniw. Za początek jakby zamykania tego kanału, ale praktycznie za 10 dni, 2 tygodnie możemy przystąpić do zbioru na ziarno. Także odmiana polecana praktycznie na całą Polskę. V 240, 250 przy obecnych zmianach klimatu jest bardzo dobrym V-em, bardzo uniwersalnym. Jeżeli widzimy taki obraz, że te kolby są osadzone na tej samej wysokości i są podobnej wielkości, to świadczy o tym, że nasiona były wyprodukowane bardzo dobrze, że rolnik dobrze zasiał, a że odmiana jest mocna i prawidłowo się rozwija. Także polecam ją do siewów w roku 2022.
Nowa odmiana, całkowicie inna niż tradycyjne denty dekalbowskie. Teraz chcę pokazać odmianę, która jest przeznaczona na kiszonkę. Odmiana o nazwie DKC 3204. Odmiana o ziarnie pośrednim flint łamane przez dent, czyli odmiana flintodentowa. Czasami ta ekspresja cechy dentu jest większa, czasami jest mniejsza. Ta odmiana jest przeznaczona głównie na kiszonkę i to szczególnie w tym segmencie gleb od słabych do średnich, do dobrych. Nie musimy jej wcale siać na bardzo dobrych. Jeżeli mamy oczywiście bardzo słabe gleby o małej retencji wodnych, no to siejemy jej 80 tysięcy. Jeżeli mamy bardziej zasobne 90, ale cały czas ona nam pozwoli osiągnąć zadowalający plon. Także jest to odmiana, z której krowy wytwarzają mleko, więc zobaczymy, jak to mleko smakuje z tej odmiany. Pachnie świetnie. Dobrze widzieć kukurydzy. Odrobinę mleka. Ale wróćmy do tej odmiany. Odmiana jest wysoka. Jak popatrzymy na nią, ma bardzo duży stay green. Rośliny są mocne, liście i łodygi, włókno jest bardzo mocno trawione. Duży współczynnik jest wykorzystania tego włókna i zawartość skrobi jest wystarczająca z ziarna. Także ogólny plon suchej masy z hektara plus dobra strawność i duża zawartość skrobi robią to, że możemy spokojnie to mleko wyprodukować. Zbliżamy się pomału już do końca okresu wegetacji. Czarne plamki znaleźliśmy w ziarniakach, które przełamaliśmy te kolby. W związku z tym życzę wszystkim dobrych plonów, dużego zrzutu wody na ziarno, małych kosztów na suszarni. Także do zobaczenia w następnym filmie na polach z odmianami DEKALB.